Na samym początku trzeba sobie uświadomić jedną, ale to bardzo ważną rzecz, że mięśnie brzucha ma każdy z nas. Jeżeli chcemy dobrze przetrenować brzuch, to powinniśmy się tak naprawdę skupić na dwóch, można powiedzieć, ćwiczeniach czy ruchach.
Żeby mięśnie brzucha, żeby aktywować, albo mogę przyciągać.
To wcale nie świadczy o tym, że wykonujecie spięcia na mięśnie brzucha.
Siema, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Pogadajmy o
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz. A dzisiaj ciekawy temat na czasie, bo trzeba robić formę na lato, <laughs> a co prawda jeszcze nie ma zimy, <laughs> ale trening brzucha. Słuchajcie, co zrobić, żeby mieć zajebiste mięśnie brzucha? Ja nie miałem nigdy super mięśni brzucha, więc może zapytam Michała, jakie są jego...
Ja też nigdy nie miałem super mięśni brzucha, więc może zapytajmy kogoś innego. Nie, oczywiście żarcik. Słuchajcie, na samym początku trzeba sobie uświadomić jedną, ale to bardzo ważną rzecz, że mięśnie brzucha ma każdy z nas. Tylko u jednych są ukryte pod większą ilością tkanki tłuszczowej, u innych pod mniejszą. I za to, czy my te mięśnie mamy widoczne, odpowiada przede wszystkim oczywiście dobrze zbilansowana dieta z odpowiednio dopasowanymi makroskładnikami, ilością kalorii i oczywiście odpowiednio dopasowana pod dany cel treningowy, czy jest to budowanie masy, czy redukcji. Wiadomo, że jak mówimy o odsłoniętym brzuchu, no to okres redukcyjny tutaj będzie najbardziej sprzyjał temu, żeby te mięśnie się nam pokazały. Natomiast tak jak powiedziałem, żebyście zapamiętali sobie, że mięśnie brzucha ma każdy. To jest w ogóle nadrzędny czynnik.
Tak samo jak bicepsy.
Tak, każdy z nas ma mięśnie, bądź większe, bądź mniejsze, natomiast każdy je ma. Jednak idąc jakby dalej tutaj do tematu mięśni brzucha, to ja widzę taką tendencję na siłowniach, że bardzo wiele osób wykonuje przeróżnego rodzaju skłony, spięcia, jakieś na przykład allachy z liną górnego wyciągu i robią to naprawdę w setkach powtórzeń w nadziei, że te mięśnie brzucha się pokażą. To, że my wykonujemy jakieś ćwiczenie i czujemy, że ten brzuch jest napięty, nie oznacza tego, że on fizycznie wykonuje pracę, bo żeby oczywiście mięsień zapracował, musi być zachowana bardzo ważna rzecz, czyli przyczep początkowy, końcowy muszą się do siebie zbliżać, a później ulec maksymalnemu rozciągnięciu i dzięki temu wykonują pracę. I tak jak mamy brzuch, który można powiedzieć, że składa się z bardzo długiego mięśnia prostego brzucha, to jednak jest on porozdzielany w takie mniejsze brzuśce i od naszej genetyki zależy, czy jest ich 6, czy na przykład 8,
Albo 4.
bo takie osoby też są, nie? I jeżeli chcemy dobrze przetrenować brzuch, to powinniśmy się tak naprawdę skupić na dwóch, można powiedzieć, ćwiczeniach czy ruchach, które kiedyś bardzo fajnie też Radek pokazał w jednym z filmików. Ruch Spięcia z góry odcinka, można powiedzieć, piersiowego w stronę kolan i przyciągania do kolan, tak, do miednicy, do bioder,
Ja to zawsze mówię, że przyciągania klatki piersiowej do miednicy, do bioder. Czyli jakby wiecie, jak macie kręgosłup, nie? Czy jak macie jakby tułów, no to teoretycznie mogę, żeby mięśnie brzucha, proste brzucha, żeby aktywować, to albo mogę przyciągać klatkę piersiową, czyli żebra do miednicy, albo miednicę do żebra.
albo na odwrót, do żeber. I teraz, żeby było jasne, to nie jest jeden i ten sam ruch. To są dwa ruchy, które bądź bardziej angażują jednak te dolne części brzuśców, bądź te górne. I dobrze by było, żeby w każdym treningu znalazły się obie wersje tego ćwiczenia, bez względu na to, czy robimy to, nie wiem, leżąc na ziemi, na ławce, wykonując spięcia z liną górnego wyciągu, tak zwane potocznie allachy, czy jakiekolwiek inne ćwiczenie. Natomiast, tak jak powiedziałem, tutaj trzeba się skupić przede wszystkim na tym, żeby jednak te brzuśce ulegały skróceniu. Czyli samo to, że wy macie napięty brzuch i wykonujecie ruch, na przykład zgięcia, jak tu mamy biodro, a tu mamy tułów, że wykonujecie taki ruch, to wcale nie świadczy o tym, że wykonujecie spięcia na mięśnie brzucha. Bo żeby ten ruch był wykonany prawidłowo, powinien on wyglądać tak, że my lekko nawet garbimy nasze plecy i dociągamy miednicę do góry. I najlepiej można to skrajobrazować albo pokazać na ćwiczeniu, kiedy wisimy na drążku i chcemy dociągnąć kolana do klatki piersiowej. To ten ruch, można powiedzieć, jest bardzo dobrym jest dobrą imitacją, jakby przedstawiającą, w jaki sposób można te dolne obszary naszego mięśnia prostego brzucha przetrenować. Ale oczywiście same powierzchowne
Tutaj musieli też byście zobaczyć, że jeżeli robimy unoszenie nóg do góry, to samo jakby unoszenie nóg, to co mówi właśnie Michał, tylko może nie było tak do końca zrozumiałe, że samo unoszenie nóg, czy same skłony do przodu nie będą takie efektywne, dlatego że tu głównie pracują te mięśnie zginające biodra.
zgina biodro.
Więc żeby to unoszenie nóg było optymalne, to musi ta miednica trochę pójść do góry, czyli mówię to takie podciągnięcie tyłka do góry musi być widoczne. Samo unoszenie, zablokowanie tułowia w jednym miejscu i tylko machanie sobie nogami będzie oczywiście powodowało, że ten skurcz tego mięśni brzucha dla stabilizacji będzie, czyli taki izometryczny skurcz, natomiast nie będzie niestety tego optymalnego takiego skracania i rozciągania tych włókien, nie? I to samo, jeżeli chodzi o górne części brzucha, czyli wiadomo, że jeżeli unoszę tu w ten sposób, a chciałbym bardziej wyizolować mięśnie brzucha, to muszę się jakby zaokrąglać.
Dokładnie.
Ten ruch może być bardzo krótki, bo tak naprawdę ten brzuch działa na bardzo małej, że tak powiem, małym
Tak. Przyczepy są bardzo blisko siebie, nie?
zakresie ruchu i on tak nawet tylko delikatnie ten kręgosłup, że tak powiem, zgina do przodu. Jeżeli całkowicie się chcę zgiąć, no to już niestety te mięśnie zginające biodra są znacznie silniejsze, one przejmują, że tak powiem, całą pracę. Można byłoby tylko, powiedzmy sobie, na przykład Wyizolować, czy na przykład napiąć sobie na przykład mięśnie kulszowo-goleniowe i troszeczkę jakby ograniczyć pracę
Pracę.
tych mięśni zginających biodra i wtedy można byłoby zrobić takie spięcia, skłony z większą jakby zakresem ruchu, ale jest to ćwiczenie już wtedy bardziej kombinowane i tak dalej, więc myślę, że najważniejsza sprawa, jeżeli chodzi o te mięśnie, że tak powiem, proste, to są zwykłe spięcia brzucha leżąc, jeżeli chodzi o górne części brzucha i zwykłe spięcia odwrotne albo ewentualnie jakaś forma unoszenia nóg do góry, ale z uwzględnieniem przyciągnięcia tych bioder, tak, miednicy góry.
Z zakresem. Miednicy do góry, tak. Mięśnie powierzchowne to nie wszystko, bo one jakby są rzeczą, którą...
Tak, dokładnie, dokładnie. Ja powiem szczerze, że a propos tych mięśni tam, tych powierzchownych, to wiadomo, że dla większości kulturystów można powiedzieć tak, że te mięśnie proste brzucha to jest jakby podstawa, jeżeli chodzi o trening, bo słuchajcie, czy warto je trenować, czy nie. Michał powiedział, że każdy z nas ma te mięśnie, ale wiadomo, że masa mięśniowa mięśni brzucha robi też wrażenie, więc jeżeli czasami na tej scenie widzicie, że ktoś ma takie ledwo co widoczne mięśnie brzucha, to często jest to wynikiem nietrenowania brzucha.
Oczywiście.
I on wiadomo ma odtłuszczony ten brzuch i te mięśnie brzucha widać, ale żeby było trochę tej takiej pękatości, żeby były te kostki takie jak na przykład u Nasera El Sambaty, no to wiadomo, że ta masa mięśniowa musi być również na brzuchu.
Tak. Musi być.
Więc tutaj jak najbardziej ten trening na proste brzucha, czy z ciężarem, czy bez ciężaru, ale jakby izolowanie tych mięśni robi robotę i po prostu potem po zrzuceniu tkanki tłuszczowej on wygląda bardziej imponująco.
Natomiast z punktu widzenia jakby oczywiście sylwetkowego tutaj te mięśnie, budowanie masy mięśniowej brzucha jest znaczące. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład bezpieczeństwo i unikanie wszelkiego rodzaju kontuzji, czy to na przykład kręgosłupa, czy innych też części naszego ciała, to my musimy zdawać sobie sprawę z tego, że bardzo ważny jest core, czyli ten gorset mięśniowy, czyli te mięśnie, które są odpowiedzialne za to, że i nasze organy wewnętrzne są trzymane i ta ochrona kręgosłupa fizycznie jest. I tak jak powiedziałem, mięśnie powierzchowne to nie wszystko, bo mamy mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie głębokie, które jakby też trzymają tą naszą talię w ryzach. I dla większości osób te ćwiczenia są zbędnym dodatkiem na siłowni, a to właśnie na tych ćwiczeniach powinni się też skupić, jeżeli chcą robić progres, czy to nawet w ciężkich siadach, czy w martwych ciągach, bo jednak te mięśnie postularne, mięśnie głębokie biorą udział w tych ćwiczeniach. I mówi się, że jak ktoś robi ciężkie siady i ciężkie ciągi, nie musi trenować mięśni brzucha. No nie jest to też do końca racją, bo jednak ćwiczenia ukierunkowane, stricte izometryczne, jak planki czy różnego rodzaju inne ćwiczenia, będą jednak wpływały na to, że ten gorset mięśniowy i te mięśnie głębokie będą silne i będą lepiej trzymały te talie po prostu w ryzach, nie?
Słuchajcie, ma to tym większe znaczenie, im bardziej inne sporty trenujemy niż tylko samą kulturystykę, nie? Że wiadomo, że jakby tym innym sposobem trenowania mięśni brzucha, można powiedzieć szczerze, że ja się zainteresowałem trochę później, dopiero jak zacząłem bardziej, że tak powiem, gdzieś tam trenować też jakieś sporty walki i tak dalej, i tak dalej.
Sporty walki.
Ale patrząc pod kątem takim funkcjonalnym, że tak powiem, na mięśnie brzucha, to mięśnie brzucha są, tak właśnie jak Michał powiedział, bardzo ważne, dlatego żeby chronić nasze wnętrzności i nasz jakby kręgosłup. I można powiedzieć, że mięśnie brzucha można trenować w różny sposób, ale pod kątem takim funkcjonalnym można powiedzieć, że spełniają kilka funkcji, które warto uwzględnić w treningu. Tak naprawdę każdy z nas myśli oczywiście, że mięśnie brzucha działają w ten sposób, że skłaniamy się, że tak powiem, do przodu, natomiast tak naprawdę to działa w zupełnie inny sposób, czyli jakby te mięśnie brzucha w normalnym życiu pracują w ten sposób, żeby powstrzymać nas przed tym, że tak powiem, spadaniem, zapadaniem się, żeby nie skłaniać się do boku, ale żeby jakby powstrzymać przed tym spadaniem na boki i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Patrząc pod tą względem takiej funkcjonalności, to można wyróżnić taki rodzaj ćwiczeń jak na przykład antywyprosty, czyli tutaj co powiedział Michał o planku. Plank jest jakby typowym ćwiczeniem, który działa jakby na zasadzie takiego antywyprostu, czyli zobaczcie, jak leżycie powiedzmy na tej ziemi, no to siła ciążenia pcha nas, jak powiem, do dołu.
Do dołu.
Czyli żeby powstrzymać się przed tym, żeby się nie złamać, nie przeprostować do tyłu, musimy napinać mięśnie brzucha. Jeżeli na przykład, nie wiem, chcemy, to jest ten antywyprost. Antyzginanie takie boczne, no to jest nic innego jak powstrzymanie się od opadania na boki, czyli na przykład taki plank bokiem, albo na przykład takie popularne jakieś tam, jak to się mówi, loaded carries, czy takie noszenie na przykład jednorącz jakiejś sztangielki ciężkiej.
Przed zapadaniem biodra, tak.
Zobaczcie, to jeżeli noszę sztangielkę w jednej ręce, to tak naprawdę trzymam bardzo mocno tym przeciwnym mięśniem, żeby po prostu nie przewrócić się, nie zgiąć się, że tak powiem, w drugą stronę.
Przeciwnym mięśniem.
To jest druga funkcja tych mięśni. Natomiast kolejna funkcja to jest tak zwana antyrotacja. Czyli nasze mięśnie, wiadomo, tego koru też będą jakby pracowały bardzo mocno wtedy, kiedy będziemy pracowali, że tak powiem, w takich rotacjach.
Lewo, prawo, tak.
Więc utrzymanie jakby tego, przeciwstawienie się tej jakby rotacji ciągnącej nas w którąś stronę, to jest również kolejna funkcja tych mięśni brzucha, którą też trzeba trenować. To są oczywiście rzeczy takie, które można powiedzieć, że w mniejszym lub większym stopniu trochę trenujemy dzięki wykonywaniu ćwiczeń wielostawowych z ciężarami i tak dalej, takimi jak na przykład martwy ciąg, jakieś przysiady i tak dalej, ale też uważam, że powinny być one w jakimś tam programie treningowym, szczególnie jeżeli naszym celem nie jest tylko wygląd mięśni i brzucha, ale taka funkcjonalność właśnie całego, że tak powiem, naszego ciała i na przykład wykorzystanie siły mięśni brzucha do innych sportów. Także pamiętajcie, że takie ćwiczenia właśnie jak te planki, planki bokiem, Pallof press na przykład, to ćwiczenie to takie typowo antytorsyjne, tak.
Dead bug.
To są super ćwiczenia, które warto uwzględniać gdzieś w swoim programie treningowym. Niekoniecznie po to, żeby te mięśnie brzucha zbudować na jakiś dziwny, że tak powiem, sposób, ale właśnie po to, żeby je wzmocnić tak w optymalny sposób, żeby one mogły współpracować w innych ćwiczeniach i żeby nam dawały po prostu, że tak powiem, taki kompleksowy efekt.
A w ogóle te wszystkie ćwiczenia, o których Radek powiedział, są niezwykle ważne, głównie dla tych osób, które są zaawansowanymi kulturystami, którzy idą w stronę budowania hipertrofii, czyli masy mięśniowej i na rzecz na przykład stabilizacji używają maszyn, a nie używają wolnych ciężarów. Bo poruszaliśmy ten temat w którymś z poprzednich materiałów, co jest lepsze, czy maszyny, czy wolne ciężary. Jak nie widzieliście, to zachęcam, bo jest to naprawdę, myślę, taki przydatny materiał dla osób, które chodzą na siłownię i w ogóle chcą budować masę mięśniową. To w momencie, kiedy my właśnie na rzecz pójścia w hipertrofię, używania maszyn konkretnych w celu rozbudowy jakiegoś tam mięśnia czy grupy mięśni, właśnie bardzo często zaniedbujemy ten gorset mięśniowy i ten core, bo nie używamy właśnie w treningu ciężkich siadów, czy martwych ciągów, czy tego typu rzeczy. I właśnie dla takich osób to budowanie gorsetu mięśniowego silnego jest naprawdę niezwykle istotnym elementem całej układanki później i też unikaniu kontuzji, to co mówiłem na samym początku tego materiału.
Tak, a stabilność, wiadomo, naszego ciała w ćwiczeniach jest bardzo ważną sprawą, więc i techniki na przykład oddychania też są do tego bardzo przydatne, bo wiadomo, że im jesteśmy bardziej stabilni w środkowej części, tym mamy więcej, że tak powiem, możliwości siłowych we wszystkich ćwiczeniach.
Przekłada się to oczywiście, tak jak Radek powiedział, na inne globalne ćwiczenia. Także co, chyba wszystko.
Myślę, że wszystko wiem, tak.
Tak. Krótki materiał, treściwy, ale mam nadzieję, że wyniesiecie z niego dużo rzeczy, które będziecie mogli wkomponować w swoje plany treningowe i dzięki temu też osiągać lepsze wyniki.
Pozdro.
Pozdro.